Dzień dobry, dzisiaj podsumujemy lipiec. Podobnie jak w zeszłym miesiącu, kilka tabel, trochę wykresów. I tu mamy zestawienie całego lipca. Już po kolorach widać, że lipiec do najbardziej słonecznych miesięcy raczej nie należał. Najlepszego dnia 22 lipca mieliśmy 29 kWh wyprodukowane, natomiast widzimy, że tych dni, gdzie linia czerwona, czyli to jest mały uzysk, jest sporo, bodajże 7, 6 lub 7 dni takich, gdy padał właściwie deszcz i można powiedzieć, że słońca nie było, było pełne zachmurzenie. Tu z tego samego dnia 22 lipca widzimy wykres prądowy dla obu szeregów. Tak on się kształtował. No idealnie powinny te linie być, te łuki powinny być równe, natomiast tutaj mamy zachodni szereg, troszkę obgryziony rano, bo jest cień i te zęby to zaskakują optymalizatory. Wschodni szereg, tu widzimy taki uskok, kiedy cień jakby operuje na tym szeregu. Gdy to zestawimy, jednak nie wygląda to źle. Tutaj widać dla poszczególnych godzin ta wartość prądu na pierwszym szeregu od godziny 9 ona zaczyna rosnąć sukcesywnie i wcześniej było to obcięte i ten uzysk dla pierwszego szeregu do 11 szedł bardzo słabo, tam rzędu 0,3, 0,4 kW do 11. Podobnie było z drugiej strony. Tutaj wykres uzysku na żółto dla tego samego dnia. Widzimy wartości około 4,1, 4,2 kWh. To jest ze względu na temperaturę oraz nachylenie słońca. Tu widzimy wykres zużycia. Zamontowałem dodatkowy licznik do skrzynki elektrycznej, który sprawdza mi zużycie i dzięki temu moje dane tutaj w aplikacji inwertera są bogatsze. To akurat była sobota, to widzimy jakieś urządzenia, grzałka do wody, później toster, coś było gotowane, śniadanie <laughs> jakieś pewnie i wykres energii netto, jak on wychyla nam się poniżej zera, to znaczy, że oddajemy energię do sieci. Tu widzimy moment włączenia urządzeń, duży pobór i tu pobieramy z sieci, tu natomiast dużo więcej produkujemy. Także mogę sobie w ten sposób również jakby monitorować, co się dzieje, jak wygląda efektywność instalacji, no jak również ile co pożera prądu u mnie w domu i czy mam optymalnie poustawione urządzenia. Dużo urządzeń mam na prąd. Tutaj dodatkowo widzimy zestawienie, to jest akurat dzień dzisiejszy, 2 sierpnia, na razie świeci słońce. Zestawienie dla lipca. Te wszystkie dane z tego dodatkowego licznika również mi się tutaj wyświetlają. Tu widzimy dla dosyć dobrego dnia, ile jest wyprodukowane, jaka jest konsumpcja, import z sieci, eksport do sieci oraz netto. Ta czerwona linia, jeżeli ona jest powyżej, to znaczy, że więcej energii oddaliśmy niż zużyliśmy. A tutaj w dni pochmurne i deszczowe widzimy netto, jesteśmy na minusie, więc więcej energii pobraliśmy niż zużyliśmy. No normalnie w lato teoretycznie nie za bardzo powinna być taka sytuacja, gdy pogoda jest dobra, natomiast no, lipiec był jaki był. Tak, tu możemy sobie pozmieniać, ponanosić te dane, które nas interesują. Całkiem fajnie to teraz wygląda. Te dane są pełne, bardziej pełne. Kolejną rzeczą, którą chciałbym pokazać, to jest wykres uzysku. Planowany uzysk no dosyć wysoki, natomiast dane historyczne raczej wskazywały na to, że lipiec jest dużo bardziej słonecznym miesiącem. Wykonanie założeń teoretycznych na poziomie 70%, więc no, rewelacyjnie było raczej. Tu widzimy te słupki niskie, to są dni deszczowe, bardzo deszczowe. Wykres, tabela, przepraszam, którą pokazywałem już wcześniej, z każdej godziny wyznaczyłem sobie maksymalny uzysk dla danej godziny na przestrzeni miesiąca i widzimy dla lipca teoretyczny maksymalny uzysk jest niższy niż dla czerwca, natomiast no, w maju było do tej pory najlepiej. I na koniec Zestawienie planowanego, symulowanego i faktycznego uzysku dla poszczególnych miesięcy. Symulacja, ile procent energii wygenerowanej przez cały rok powinniśmy uzyskać, ile faktycznie uzyskaliśmy. Jeśli ktoś jest zainteresowany metodyką, odsyłam do filmu podsumowującego czerwiec, tam troszkę o tym poopowiadałem. Za chwilę zobaczycie jeszcze wykresy tych samych danych. Natomiast zastanawiam się nad kolejnym materiałem i dostałem już pierwszą fakturę prosumenta za kwiecień i maj. I widzę, że Energa to całkiem fajnie rozlicza, u mnie akurat się wszystko zgadza. Lada dzień powinienem dostać fakturę za lipiec i sierpień, wtedy zobaczyłem, pomyślę nad jakimś filmem na ten temat. Tymczasem zapraszam do oglądania kolejnych klipów, subskrybowania, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału. I pozdrawiam, do usłyszenia.